No i rozpoczynamy nasz kolejny, piąty odcinek Green Velo, tym razem na trasie Zwierzyniec, czyli Roztocze przez Przemyśl do Rzeszowa. Planowany czas przejazdu pięć dni, odległość około trzysta dwadzieścia kilometrów. Pogoda piękna, jesteśmy w tej chwili na Roztoczu, w miejscowości Zwierzyniec, poranek, spakowani. Tak wyglądają nasze maszyny gotowe do podróży. Wszystko, co mamy na tych parę dni, jest właśnie tu, w tych sakwach. Podzielenie Ania ma w jednej sakwie swoje ciuszki, w drugiej kuchnię, w trzeciej nie wiem co. Ja wiozę na, wiozę na moim osiołku również w jednej, po jednej stronie ciuchy, po drugiej mam karimaty, inne maty pompujące do góry, różne inne historie, namiot, śpiwór i takie tam. I tak to wygląda nasza karawana, która będzie tak przez parę dni nam towarzyszyła. No nic, jedziemy, piękna pogoda, czas rozpocząć. Tak, Aniu?
Tak, Matuś. Znajdę jeszcze tylko swoje okulary.
Spójrz.
Te mi nie pasują.
Te nie pasują? Jak uważacie, dajcie znać. <laughs>
Do Brześcia bodajże, tak? I dzisiaj zamknięte i strażnik na trasie pewnie dziś asfaltu.
No my kiedyś byliśmy rowerami, to nas kontrolował, tak.
Tak?
Ja taki zdziwiony byłem, no co to kontrola?
Tak?
Mówię, a tak, proszę pana, kontrola. No, tak, mieliśmy.
Ale mieliście bilety?
Wzdłuż trasy Green Velo przejeżdża się przez fantastyczne miejsca. Takim jest na przykład Roztoczański Park Narodowy. I na przykład jesteśmy nad jedną z kładek, gdzie zatrzymaliśmy rowery, aby odpocząć. A przy takim pięknym stawie super ptaczki śpiewają. Jest pysznie.
Cała trasa Green Velo oznaczona jest tego typu znaczkiem, a wskazówki, drogowskazy co jakiś czas pokazują ilość kilometrów do najbliższej, teoretycznie większej miejscowości. Co kilkanaście lub kilkadziesiąt kilometrów są tak zwane miejsca obsługi rowerzysty, zwane w skrócie M O R, gdzie można sobie odpocząć, zjeść coś. Z reguły są to jakieś ławki, wiaty, różne tego typu historie. No też można tutaj, jak nie można znaleźć noclegu, to śmiało w okolicy takiego moru sobie rozbić namiot, przenocować. No i mamy Józefów. I tak na przykład ścieżka jest poprowadzona nierzadko, że wiedzie wzdłuż jakichś atrakcji turystycznych, czy też miejsc rekreacyjnych, tak jak tu. Takie miejsca jak to w Józefowie to jest jedno z najlepszych, jedna z najlepszych spraw, które mogą nas spotkać na trasie, bo wtedy się człowiek odpręży, nieraz wykąpiemy, wypijemy coś schłodzonego, przyjemnego. A to oznaczenie typowe dla Green Velo ma na przykład o, do Końskich, gdzie jedziemy docelowo sześćset sześćdziesiąt trzy kilometry. Końskie, tam się kończy w województwie świętokrzyskim cała trasa, a zaczyna w Elblągu, gdzie rozpoczęliśmy to tysiąc dwieście dwadzieścia sześć kilometrów, więc suma daje nam cały odcinek. Okolice są pełne cmentarzy wojennych, bowiem w tych okolicach bardzo prężnie działała partyzantka w czasach drugiej wojny światowej, co też widoczne jest niemalże w każdej mijanej przez nas miejscowości w postaci różnego rodzaju pomników, cmentarzy. I tak to wygląda. Jak na przykład tutaj.
Jako przerywnik na trasie korzystamy z takich to właśnie siłowni popularnych wszędzie, aby rozruszać kości nieco inaczej. Jak się czujesz, Aniu?
Jak zwykle rewelacyjnie.
To powiedz o dzisiejszym odcinku.
Taki sobie.
Rozumiem dlaczego?
Dlatego, że drogi głównie asfaltowe i często puszczone razem z ruchem ulicznym. No i jakoś tak mało ciekawie.
Rozumiem.
Zabudowa standardowa. Mało bocianów, ptactwa, roślinności, zapachów.
Rozumiem. Rozumiem. No i tyle miała do powiedzenia Ania. Ja chyba się tutaj do tego...
O, jest bocian! Na zawołanie.
Oj, gdzie?
A tu.
Ja się chyba do tego dołączę, chociaż faktycznie widzimy właśnie bociana. O, siedzi sobie w gnieździe. No, to teraz idę ja ćwiczyć. Zespół cerkiewny w Nowym Bruśnie. Idziemy zobaczyć. Przed nami Horyniec Zdrój. Godzina dziewiętnasta.
Dojedziemy do Horyńca. No i cóż, tam mamy jakieś upatrzone pole namiotowe. Pewnie sobie rozbijemy tam nasz szałas. I tak pierwszy dzień minie. Zobaczymy, co dalej. Tu po prawej teren prywatny. M P R, miejsce przyjazne rowerzystom, kemping. No i jesteśmy na kempingu. Okazało się, że pani oprócz możliwości rozbicia namiotu ma też domki takie małe, których w sumie nigdzie nie ogłasza, bo domki są leciwe. No ale powiedziała, że jak chcemy, to za trzy dychy może osoba, mm, doba za osobę, czy w namiocie, czy w takim domku nie ma znaczenia, więc stwierdziliśmy, jak domek jest, to, to się przekimamy w domku, nie będziemy dzisiaj rozbijać namiotu, więc trochę to pójdzie sprawniej. To jeszcze pokażę, jak mieszkamy w naszej altance. Mhm. Van tour po naszym obiekcie. Tu jest posłanie Ani. Tam jest nasz kącik gastronomiczny. To proszę, właśnie się fantastyczna zupka pięciu smaków robi. Chyba się każdy domyśla, co to za zupka. To herbatikson. To pościel. Ładują się gadżety, lodówka. Tam ja. A tu jeszcze moje posłanie nie posłane do końca. Stara szafa, która pewnie wiele mogłaby opowiedzieć, gdyby mówiła. Dobra, to tyle.